Popatrz przez chwilę na siebie, na miejsce, w którym stoisz. Czy wyobrażasz sobie piękniejszą nadzieję nad tę, że twoje życie może coś znaczyć? Byłem kimś, dla kogo świat napisał plan przed moim pojawieniem się na nim. Byłem jak punkt w wielokropku. Pomyślałem, co jeśli bym rozpłynął się we mgle? Czy kogoś to jeszcze obchodzi? Mój dom to ogromna szachownica z zagubionym małym ja. Czas, kiedy rosną skrzydła, był ostatecznie próbą charakteru. Tu moje serce pękło po raz pierwszy. I tu zacząłem pakować się w coś, co miało zagłuszyć mój ból. Niestety nie wiedziałem, jak bagniste są poszukiwania po omacku. Do czasu, aż całkowicie oślepłem. Nie ten spostrzega, kto ma oczy otwarte, lecz ten, kto widzi mimo ich zamknięcia. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że ktoś toczy o mnie wielką bitwę. Jedną z najkrwawszych w dziejach ludzkości. Gra na śmierć i życie. Równocześnie tak subtelną, żebym nie mógł go zganić za wtrącanie się w nie swoje sprawy. I pomyśleć, że znałem go na pamięć, ale nie poznałem go sercem. Wierzyłem, że jest, niczym bohater jednego z moich komiksów. W wyniku pobicia straciłem pamięć dawnych wydarzeń. Nie pamiętałem nic z mojej przeszłości. Nie miałem nic prócz niewyraźnej twarzy. I może byłbym czysty jak łza, gdyby nie moje zranienia, które z każdym krokiem niepokoiły mnie coraz bardziej.
Co jeśli nie odzyskałbym nigdy swojej historii? Kim bym ostatecznie był?
Ja też.
Jak to jest?
Tak?
No nie mieć domu.
A jak to jest mieć dom i nie chcieć do niego wracać?
No chyba gorzej.
Każdy ma dla siebie w życiu inną szufladę. I w tej szufladzie jest dla niego ukryty skarb. Problem jest w tym, żeby znaleźć ten skarb, to trzeba go szukać. Miłość jest dotknięciem nieba tutaj na ziemi. Jeśli kogoś kochasz szczerze, to tak jakbyś smakował już tu na ziemi relacji z Panem Bogiem. Zawsze masz szansę. Zawsze. Nadzieja jest tą, która umiera ostatnia. Poznaj jednak taką nadzieję, która po śmierci powstaje z martwych.
Tu zaczynają się moje urodziny. Wszystkiego najlepszego, Adamie. Nie kryj się już przede mną, mówi Pan. Wiesz, dlaczego jestem właśnie tu? Bo wiem, że tu ludzie próbują sprawdzić swoje skrzydła. I wiem, że im nie wychodzi. Bo skrzydła to wiara, że miłość zmartwychwstaje. Bo skrzydła to talerz zupy. Bo skrzydła są jak niebo, którego się nie rozumie, a docenia. Teraz chcę być dla kogoś dłonią, którą Bóg wyciągnął do mnie.